Dobra, chłodniczka oleju. I tutaj jest taki bajerek, że to idzie tutaj z tą sprężynką. Tak. I wychodzi tutaj. Tu jest czujnik ciśnienia oleju. Lekko go wkręcę. I teraz w momencie, kiedy ja go wkręcam, no wychodzi cały ten czop. I tutaj przez tą małą szczelinkę ma się dostać właśnie olej. Ma wytworzyć się ciśnienie i czujnik ma wskazać, że to ciśnienie jest, tylko że coś mało się to wysuwa, dlatego widzę, że miejsce jeszcze jest, więc wydaje mi się, a tu idzie jeszcze uszczelka ogólnie na to. W momencie, kiedy wykręcamy ten czujnik, to olej nam nie spierdzieli, bo ta uszczelka będzie trzymać i będzie bardzo dobrze pasować do tej powierzchni. Ale właśnie myślę nad tym, żeby wziąć i tutaj dać tą podkładeczkę, która absolutnie nie zaburzy żadnego przepływu, tym bardziej, że jak widać otwór jest tutaj w środku samym. I zakręcając teraz tą podkładką, a tu będzie trzeba było jeszcze dociągnąć, no ale widać, że ta szczelina się tu kurczę zrobiła większa, więc przepływ tego oleju tu będzie znacznie większy. Powinno być ok.